Możemy zrobić wszystko. Pierwszy dokument to jest decyzja wodnoprawna z dwa tysiące dziesiątego roku, gdzie jest wprost napisane, cytuję dosłownie: utrzymania w pełnej sprawności technicznej urządzeń, urządzeń służących do piętrzenia i zrzutu wody ze stawów poprzez prowadzenie prawidłowej ich eksploatacji. To jest urządzenie piętrzące, które mamy obowiązek utrzymać w pełnej sprawności. No jak jest, to każdy widzi, nie ma sensu o tym mówić. Drugi powód, dla którego prezydent powinien zająć się tym tematem bez oglądania się na kogokolwiek, to jest ocena stanu technicznego. To jest taki dokument, który ja kiedyś wydobyłem z miasta. On liczy w sumie dziewiętnaście stron, ja skerowałem tylko te najważniejsze. On dziesiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku pojawił się w mieście. To jest dwa lata i dwa miesiące temu. I tu jest napisane też wprost, że niezależnie od wyboru wariantu realizacyjnego konieczne będzie zgłoszenie planowanych prac organowi wydającemu, władającemu jazem, czyli Wodom Polskim. My mieliśmy, według tej opinii prawnej i technicznej, mieliśmy tylko zgłosić Wodom Polskim.
Uzasadnienie dla mnie jest dosyć takie ciekawe. Z powodu wysłania wadliwej uchwały. To dlaczego ta uchwała wadliwa, jeżeli wiadomo, że, że po pierwsze, skąd wiadomo, że jest ona wadliwa, bo jeszcze nie ma żadnej odpowiedzi z regionalnej, o ile wiem, ale to już dawno poszło. I dlaczego ta wadliwa uchwała została wysłana? Wiedzieliście o tym, że ona jest wadliwa. Dlaczego ona została wysłana? Co to miało na celu? Co pan prezydent chciał przez to wskórać?
Panie Przewodniczący, jeżeli można, uchwały podjęte, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, pan prezydent.
Wszystkie uchwały podjęte przez Wysoką Radę muszą być wysłane czy to do wojewody, czy to do Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Panie prezydencie, ja to rozumiem, to, to, to ja nie...
Gdybym nie wysłał, gdybym nie wysłał uchwały podjętej przez Radę Miasta, naruszyłbym przepisy. W związku z powyższym nie ma takiej możliwości, żeby taka uchwała nie została wysłana. Wydział Finansów i Budżetu Przygotowując ten dokument, zauważył, że został popełniony przez Wysoką Radę błąd. Ta uchwała się nie bilansuje. W związku z powyższym prośba o naprawienie tego błędu, a mianowicie uchylenie tych uchwał. W związku z powyższym ja nie miałem innej możliwości, żeby tej uchwały nie wysłać.